No i się stało, Żiżka mi się rozpraszył. <clears throat> Zaczęło lać. <clears throat> Ubrałem się w płaszcz i po środku niczego Żiżka przestał działać, przestał palić. Stałem tak sobie w deszczu, próbowałem wszystkiego i dupa. Podjechał jakiś skuter, powiedział, że mam tu podejść, jest obok jakiś domek. Podszedł jakiś młodszy typek, osuszył, znaczy nie świecę, tylko to kolanko na świecę. No i odpalił po chwili. No to sobie jadę, przyjechałem z, z dwieście metrów i znowu wyjąłem to kolanko. Osuszyłem, o to chodzi. Osuszyłem. No ale po chwili znowu. Teraz poczekam, niech podeschnie. Zabezpieczyłem też taśmą izolacyjną, którą się zaopatrzyłem. Cała elektronika tutaj to jest mokre. To wszystko jest mokre. Startowałem jak zawsze rano. Pani w hostelu powiedziała mi, że spoko, dzisiaj zapowiada się zarąbista pogoda. Pół godziny później przebijałem się już przez falę deszczu. Pogodynka dziesięć na dziesięć. Założyłem płaszcz, założyłem tą osłonkę na plecak, ale i tak byłem zupełnie mokry. Po czym Żiżka postanowił odmówić posłuszeństwa i zgasł. No to co, zacząłem pchać. Po prostu przed siebie. Z jakim wkurza to kczenie. Mechanika znalazłem od razu, był przy wjeździe idealnie. Wypieprzył kolanko na wstępie, sprawdził, czy jest iskra na świecy. Wyjął nowe kolanko, zamontował mi, podmuchał, zabezpieczył bardzo profesjonalnie, mianowicie siatką i taśmą izolacyjną. Zapłaciłem mu pięćdziesiąt tysięcy dong, dziewięć złotych i śmiga już Żiżka bez problemu. Stwierdziłem, że pieprzam się od razu do pokoju i idę pod gorący prysznic. Ale niestety nie ma gorącej wody. Porozsyłałem zaproszenia na couchsurfing. Siedzę z dwoma ziomami z Chin i właśnie poprosili mnie, żebym puścił jakąś polską piosenkę, więc puszczę im... Don't fucking laugh. <laughs> Więc puszczę im coś ciekawego i zgadnijcie co. Puszczę im bardzo...
没有，欧欧洲语系讲话都这样。
I know it's fucked up, I told you.
No, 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 it's Euro language all like that. Oh, uh, it's similar, yeah.
It's just cool, yeah.
Yeah. We listen it, we heard it.
Śmieją się z polskiego. Puszczę im Dawida Podsiadło.
But like if you go to rock, rock songs, your language is like your language
Yeah.
Yeah.
and Russian language so good in rock song.
You think so?
Yes.
Like in rock songs, I kinda used to like Polish language. In Russian, I think it would be like sound a bit uh, like funny for me because like yeah, because you don't see like many differences between Polish and Russian.
Really?
But for Polish people, Russian is kinda like weird.
Why?
I don't know, man. <laughs> For example, in uh, Poland, sometimes people say that uh, Chinese or Japanese is just the same. Is it?
No. Japanese is so so is there any history between Poland and Russia?
Oh yeah, also not good. Um, that's Polish song.
Kocham z małego miasta wielkie sny.
No mogłem puścić coś lepszego, ale to jest teraz popularne w Polsce. Chłopaki zaproponowali mi też palenie zioła. A.